Denis Urubko powiedział, że kiedy cię poznał i spojrzał ci w oczy, to w tych oczach zobaczył odbicie samego siebie. Na czym polega to podobieństwo między wami?
No to by trzeba było jego zapytać, ale ja myślę, że Denisowi chodziło o opętanie przez góry, o tą właśnie pasję, o tą iskrę, która nas w te góry ciągnie, która pozwala nam cierpieć w tych górach, dużo poświęcać do tego, żeby te swoje cele górskie realizować. Denis jest starszy ode mnie o 10 lat i myślę, że on patrząc na mnie widzi po prostu w jakimś tam sensie siebie sprzed iluś tam lat, co dla mnie jest, mi bardzo schlebia. Jakby wiadomo, że ja jeszcze nie jestem absolutnie tej klasy wspinaczem co Denis. Moje CV wspinaczkowe jest wielokrotnie krótsze. Gdyby ktoś kilka lat temu powiedział mi, że będę kiedyś się wspinał z Denisem Urubko, to bym absolutnie w to nie uwierzył.
No te sukcesy Denisa Urubki rzeczywiście są liczne. Między innymi zdobył koronę Himalajów i Karakorum, wszystkie 14 ośmiotysięczników bez tlenu. Ty uważasz go dzisiaj za najlepszego himalaistę na świecie?
Trudno powiedzieć, kto jest najlepszy. Na pewno należy do ścisłej światowej czołówki. Można powiedzieć, że jest to pierwsza światowa liga himalaistów. Widziałem, jak chodzi w górach, jak się po nich porusza. Jest bardzo profesjonalnym wspinaczem, bardzo sprawnym i przede wszystkim bardzo szybkim. I pod tym względem no, niezwykle mi imponuje.
Wy znacie się bardzo dobrze, bo wspinaliście się już nie tylko w Himalajach, ale także w Tatrach zimą. Czy było coś, czym Denis szczególnie cię zaskoczył?
Swoją szybkością. Pamiętam, że po naszym ataku nieudanym szczytowym na Kanchenjungę, kiedy Denis szedł następnego dnia, ja byłem no, jakby praktycznie pewien, że wejdzie. Jakby był dość wypoczęty, miał piękną pogodę, miał przetarty szlak. Także spodziewałem się, że on wejdzie na szczyt po nas, dzień po nas. Natomiast kiedy my schodziliśmy już z obozu trzeciego, ja zobaczyłem Denisa około godziny, wydaje mi się, że tam była chyba 10, czy no nie, trochę później, 11, 12 rano. No i pomyślałem, że kurczę, no nie udało mu się, nie? Bo nie mieściło mi się w głowie, że mógł to zrobić tak szybko, po czym zapytałem go, Denis, co się stało? No, co Denis odpowiedział, że byłem na szczycie. No i to było coś niezwykle imponującego, bo on wszedł na Kanchenjungę w tempie, Ponad 200 metrów przewyższenia na godzinę robił, co na tej wysokości jest czymś bardzo imponującym i jest dla mnie źródłem motywacji do tego, żeby więcej trenować, żeby również tak szybko po tych górach chodzić.
Denis, jak wiadomo, stara się o polskie obywatelstwo. Jak ty postrzegasz pomysł, żeby na kolejne góry wspinał się już z polską flagą?
No, jak najbardziej dobrze postrzegam taki pomysł. Mocny zawodnik w teamie, który będzie wnosił polską flagę na kolejne szczyty. Nic tylko się cieszyć.
Denis obiecał kiedyś swojej żonie, że nigdy nie będzie próbował wchodzić zimą na K2. Dziś już wiemy, że tej obietnicy nie dotrzyma. A jak twoja żona, Dobrosława, podchodzi do twojej górskiej pasji?
Znaczy ja takich obietnic nie składam. <laughs> No cóż, Dobrochna pokochała mnie jako alpinistę, jako himalaistę i jest bardzo mądrą kobietą i dobrze wie, że gdybym przestał się wspinać, gdybym przestał chodzić po górach wysokich, to przestałbym być facetem, którego pokochała.
W pełni akceptuje twoją pasję.
No to są pytania do niej, a nie do mnie. Oczywiście to nie są łatwe sytuacje. To, że na przykład teraz wyjeżdżam na 3 miesiące, na pewno Dobrochna się o mnie martwi, boi się. Natomiast wydaje mi się, że ten szacunek dla sfery tej drugiej osoby, dla jej pasji, dla jej potrzeb, no jest niezbędnym elementem udanego związku. Dobrochna dobrze wie, że te góry no, czynią mnie tym mężczyzną, za którego wyszła za mąż. Więc nie próbuje mi tych gór odbierać. Natomiast oczywiście no, to nie są łatwe sytuacje i wiadomo, że ona się martwi, ale kiedy wracam się, staram się oczywiście wynagrodzić ten czas, kiedy mnie nie ma i w 100% poświęcić się dla niej, dla rodziny.
Niedługo zostaniesz ojcem. Czy świadomość, że za chwilę będziesz miał dziecko, może sprawić, że w górach staniesz się trochę bardziej zachowawczy?
To znaczy ja w górach generalnie staram się być ostrożny i jestem zachowawczy. Mam bardzo dużo pokory wobec gór wysokich i to bezpieczeństwo jest priorytetem w moim działaniu. Czy to wpłynie jakoś na moje podejście do wspinania? No nie wiem, możesz mnie zapytać po wyprawie, sam jestem tego ciekawy.
Niedawno nawiązałeś współpracę z Januszem Bergerem. Razem stworzycie spółkę Adam Bielecki Team. Powiedz, jakie będą główne cele waszej wspólnej działalności?
Ja zawsze podkreślam, że dla mnie w górach ważny jest profesjonalizm i oczywiście realizowanie poważnych wyzwań wspinaczkowych niemożliwe jest bez zaangażowania sponsorów.
Trochę mi niezręcznie za każdym razem, przy każdej kolejnej wyprawie prosić fanów znowu o wsparcie. Więc ja muszę znaleźć finansowanie dla swoich wypraw. No i stąd potrzeba powołania spółki, stąd potrzeba współpracy z Januszem, który zajmie się właśnie tą stroną biznesową. Natomiast mamy też kilka ciekawych pomysłów, to jest dosyć świeża sprawa. Natomiast to, co
Jednym z tych pomysłów jest stworzenie książki i filmu z najbliższej wyprawy na K2. Wszystko wskazuje na to, że oprócz dużej dawki wspinaczki będziesz miał też dużo pracy reporterskiej.
dla mnie to wsparcie ludzi, tej mojej grupy sympatyków jest bardzo istotne i im również chciałbym dać coś w zamian. Wiem, że widzę to po reakcjach na festiwalach, na prelekcjach, jak bardzo oni są ciekawi tych moich wyjść górskich, jak reagują na zdjęcia. No i na każdej prelekcji dostaję pytanie, kiedy będzie książka, a czy będzie jakiś film, a czy ten filmik będzie można znaleźć gdzieś w sieci. Także widzę, że jest duża potrzeba tego, żeby być tam ze mną w tych górach. I ja bym też chciał temu w jakimś tam sensie zadośćuczynić, wziąć ludzi ze mną w te góry. Jest taki pomysł, żeby stworzyć taką platformę internetową, gdzie w przestrzeni wirtualnej ja bym z tymi moimi sympatykami mógł się spotkać, gdzie oni będą mieli dostęp właśnie do zdjęć, do filmów. Chciałbym, ażeby powstał dziennik z wyprawy na K2. Chciałbym, żeby to było dosyć ładnie wydane, żeby to miało taką formę albumową. Robię sporo zdjęć, kręcę sporo filmów w górach, to robiłem zawsze. Więc chciałbym to móc jakby dać no, swoim sympatykom. Oczywiście będzie tam tekst pisany, już wymyśliłem, jak to będę robił, mam większą łatwość w mówieniu niż w pisaniu, zamierzam nagrywać na dyktafon po prostu dziennik wyprawy, później to spisać, zredagować i wydać w formie takiego książko-albumu. Także jest taki pomysł. No, jeżeli chodzi o robienie zdjęć, to robię to od zawsze. Natomiast wszyscy wiemy, że jednak film to jest więcej niż zdjęcie i w lepszy, no, czy tam bardziej dokładnie może pokazać, no, jak to tam wygląda, no bo to jest jednak wizyta na innej planecie, taka wspinaczka. I ja bym chciał jakby pokazać, co my tam przeżywamy.
Kiedy K2 i Nanga Parbat zostaną zdobyte zimą, w himalaizmie zamknie się pewna epoka. Jakie będą następne cele, które będą wyznaczać sobie himalaiści?
Możliwość wyznaczania celów we wspinaniu jest nieskończona. Jest tyle gór na świecie. Ta nasza planeta jest strasznie pofałdowana.
Bardzo dużo jest skał i gór. W samych Himalajach i Karakorum cały czas, cały szereg szczytów jest jeszcze niezdobytych w ogóle przez człowieka. Sporo jest siedmiotysięczników, niezliczona ilość sześciotysięczników. Również na ośmiotysięcznikach cały czas mamy możliwości prowadzenia nowych dróg. Siedmiotysięczniki w Karakorum Himalaju praktycznie żaden z nich nie ma zimowych wejść. Także no, mamy nieograniczoną możliwość robienia ciekawych rzeczy w górach wysokich. Dla mnie czymś, co mnie bardzo pociąga, jest wspinanie, wspinanie trudne, wspinanie techniczne. Chciałbym się rozwijać w tym kierunku, niekoniecznie na ośmiotysięcznikach, czy niekoniecznie na szczytach należących do korony Himalajów, ale właśnie takie działanie w małym zespole, w nowym terenie to jest coś, co mnie najbardziej pociąga. No, cały czas mam to swoje niespełnione marzenie, nie udało się go zrealizować na Kanchenjungę. Chciałbym poprowadzić nową drogę w stylu alpejskim na ośmiotysięczniku. Zobaczymy.
Czyli tych celów nigdy nie zabraknie.
Nie.
Himalaista Adam Bielecki był moim rozmówcą w programie Sektor Gości. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję pięknie.
I jak to się mówi, wspinaczom życzę tylu wyjść w góry, ilu powrotów. Bezpiecznych powrotów.
Dzięki wielkie.